Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku i zapraszam Was dzisiaj na taki vlog domowy. Dzisiaj będziemy przesadzać monsterę, bo tak sobie pomyślałam, że przesadzę je do jednej większej doniczki, żeby zmieścić te dwie monstery, bo one już urosły do takiej wielkości, powiem Wam, że te doniczki mi się przewracają, że te monstery, wiecie, po prostu są tak, wiecie, powyginane w różne strony, że czasami te doniczki, wiecie, doniczka poleci i ziemia gdzieś tam się wysypie, dlatego tak sobie pomyślałam, że wsadzę po prostu te dwie monstery do jednej dużej donicy i wtedy jakby będzie po prostu to wszystko solidniej stało i może lepiej wyglądało, więc zaraz zobaczymy, zaraz się tym zajmiemy. Ale powiem Wam, że mam dla Was jeszcze jedną sprawę, jedną rzecz. Już jakiś czas temu zdecydowałam się na nowy tatuaż. No i wczoraj byłam go zrobić. Byłam w salonie tatuażu. Miałam tatuaż robiony, tak, poszłam o godzinie 17, tatuaż trwał 2 godziny. Skończyliśmy, to było, tak, była prawie 19, a że to naprawdę mam tutaj, a salon tatuażu naprawdę mam blisko domu, więc to jest naprawdę 5 minut piechotą, co jest, powiem Wam, średnio bezpieczne, bo będzie mnie kusić, żeby robić sobie jakieś kolejne tatuaże pewnie. I zdecydowałam się na wzór, który tak naprawdę podobał mi się już od kilku lat. Od długiego czasu się przymierzałam, aż w końcu się odważyłam. Powiem Wam, że strasznie się bałam, ponieważ tatuaż jest na nadgarstku i po prostu bałam się najzwyczajniej bólu. No bo jednak to miejsce jest dosyć bolesne, ale jak już, wiecie, było pierwsze, że tak powiem, ukucie tą igłą, to sobie pomyślałam, okej, <laughs> dam radę. Tatuaż, który zaraz Wam pokażę, to są fiołki. Tatuaż jest kolorowy i zrobiłam sobie go na nadgarstku. Zaraz Wam pokażę. Nie wiem, czy to, nie wiem jak będzie z widocznością, to może tak będzie lepiej widać. To wszystko się goi. Mam jeszcze tutaj po prostu tą rękę spuchniętą i no jest jeszcze zaczerwienienie.
O, tutaj ten fiołek ma dwa rozwinięte kwiatki i jeden pączek. Dominują tutaj liście, bo fiołki wiadomo, że te kwiatki mają takie, wiecie, malutkie i niepozorne, natomiast więcej we fiołkach jest po prostu tych liści, takich sercowatych, no i tutaj one pięknie są odwzorowane. Co do korzenia, no to na przykład jak wyrwiecie fiołka z ziemi, no to on ma właśnie takie charakterystyczne korzenie. Więc tak, ja jestem bardzo, bardzo zadowolona. Tylko wolałabym po prostu mieć jeszcze kilka dni wolnego, żeby jakoś mi się to, wiecie, w miarę zagoiło, a niestety muszę już jutro iść do pracy, więc muszę sobie go solidnie zabezpieczyć. Więc tak to się prezentuje. Jak dotykam, to słuchajcie, jeszcze boli. Najbardziej, jeżeli chodzi o tatuowanie, właśnie bolał tutaj na dole ten korzeń i te kontury tutaj właśnie na jakby bokach ręki. Tutaj na środku było do zniesienia, natomiast te boki, o, te boki najbardziej bolały, no i tutaj im bliżej po prostu dłoni, tym większy ból. Ale do wytrzymania. Powiem Wam, że naprawdę do wytrzymania. Nie jest to aż tak, wiecie, straszny ból, że nie można by było wytrzymać. Ok, otwieram paczkę z doniczką. Tu też muszę uważać, słuchajcie, na tatuaż, ale doniczka chyba będzie ok. Czekajcie. Niech ją odwinę. Ona jest taka lustrzana. Czekajcie. O, ładna. <laughs> Teraz mnie widać, słuchajcie, w odbiciu. Doniczka kosztowała 54 zł. Ona jest taka lustrzana i tutaj, zobaczcie, ma O, ma taką podstawkę, że wylatuje tutaj woda, więc i ładnie wygląda i jest po prostu doniczką, że nie trzeba już, wiecie, kupować dodatkowej osłonki. Lubię takie rzeczy. No i myślę, że zmieszczą mi się te dwie monstery, a więc zaczynamy. Przyniosłam moje obydwie monstery. Zobaczcie w porównaniu do tej doniczki, jakie te są malutkie. Więc spokojnie dwie monstery mi się, słuchajcie, zmieszczą tu. I jeszcze, wiecie, powyjmuję im te wzmacniacze, poobcinam te wszystkie tutaj sznurki i zobaczymy, jak będą się trzymać w tej dużej donicy. Dwie monsterki, tutaj mam trzy worki takiej specjalnej ziemi. Ja monstery sadzę w podłożu do kaktusów. Na dół oczywiście pójdzie keramzyt. No i mam nadzieję, że, bo to jest 5 litrów, mam nadzieję, że te trzy paczuszki starczą mi na tą dużą donicę, a więc zaczynamy. Teraz druga.
Właśnie wróciłam z Minką z Dealsa, bo musiałyśmy pojechać po maty, więc nowa paczka mat dla Playa. A wiecie, kiedy nas nie ma w domu, no to to jest naprawdę dobra opcja dla takich malutkich piesków. Dalej, chusteczki mokre, bo już mam ostatnią paczkę. Kupiliśmy takie ciasteczka. I tu jeszcze parę innych słodyczy. Tu są jakieś kwaśne gumy. Coś takiego. Brakuje mi miejsca. Cały czas na telefonie muszę zgrać wszystko, co już, słuchajcie, nagrałam. Takie żelki pokemonowe i jeszcze te lentylki. I do samochodu kupiłam zapach do zawieszenia, bo już naprawdę ten, który mam, jest do wyrzucenia, bo już nic nie pachnie. A mam dzisiaj w planie wyczyścić samochód, bo już naprawdę wygląda tragicznie. Kupiłam sobie również taką ściereczkę samochodową z mikrofibry i jeszcze kupiłam takie chusteczki specjalnie właśnie przeznaczone do czyszczenia kokpitu, wiecie, jak jest troszeczkę zakurzony, i zobaczymy, jak to będzie działać. Jadąc na zakupy, słuchajcie, zaniosłam już do samochodu inne takie, wiecie, środki czyszczące. Zaraz przyjedzie pizza, którą zamówiłam, zjemy i jedziemy, słuchajcie, do mojej mamy. Ja sobie tam wyczyszczę samochód, żeby, wiecie, błyszczał, bo już mnie drażni, że jest taki brudny. No i to tyle, kochani. Na razie to tyle. Czekamy na pizzę, bo już jesteśmy mega głodni. Ok, mamy pizzę. Połowa takiej z szyneczką i z serem, a połowa z papryką, z mięskiem z kurczaka, ser, pieczarki. Jest przepyszna. Z naszej ulubionej tutaj pizzerii, więc jemy i lecimy dalej.